Zgaduję słowa z czasów mojej mamy i babci.
Repasacja. Co to była?
Jak pasiesz owce, repasacja to je wypasasz kolejny raz. Byłeś pasowany na jakiś stopień, ale musisz to powtórzyć, więc jesteś repasowany.
Jasne. Prawa... Jezu, mamo! Prawa pończoch. Kordonek albo mulina.
Mulina to jest taki materiał.
Nie.
Kordonek to jest to, co się nawija włóczkę.
Dobra, następne. Junkers.
Piec. No piec.
Piecyk gazowy, no to, wie, to wiesz, no. Co to był pedet?
Jakiś taki dokument. Trzeba było zapłacić coś. Taki mandat za coś.
Nie. To był Państwowy Dom Towarowy. Katana.
Taki miecz.
Ale nie, albo ka... <laughs> Ale to nie chodziło o miecz. Ja miałam w harcerstwie na przykład katanę.
No to ta, taki przepaska, co tam się zbierało te odznaki? No taka, kata, taka katana na głowę się wiąże.
Nie, kurtka taka. Co to były pepegi?
Nie wiem. To brzmi jak coś związane z rządem. O nie, Pepek się tym zainteresował. To był jakiś wydział od czegoś.
Bardziej z butami to było związane. Prodiż.
Brzmi jak jakaś marka środku do czyszczenia wszystkich powierzchni.
Oh my god. Ciasto się w tym robiło.
Taki termomix?
<laughs> Tak, pra, nie, no nie, to nie może nie. Co to był badylarz?
Chodził i przepychał komin patykiem. <laughs> Nie wiem, no coś z badylem. E, dywany patykiem bił. Ziemię tłukł.
Ogrodnik na przykład. To znaczyło takie na przykład hasło mowa trawa.
Nie mogę tego powiedzieć, bo to jest takie dzisiejsza taka rozmowa z butem.
Coś takiego bez sensu, takie.
<laughs> Znasz to powiedzenie, co ja teraz powiedziałam?
Coś bez sensu. Nie, nie znam. Szwedy.
<laughs> Ich się nie lubiłam.
Nie Szwedzi, Szwedy. Ubiór, część garderoby.
Aha, spodnie.
Tak.